Siemanko, siemanko kochani. Jako że mamy jeszcze trochę czasu, postanowiłem jednak wywieźć złom z dwóch wypadów już teraz. Ceny złomu no niestety nie są takie, jakbym chciał, albo i wy też. Ale to tam, <laughs> niestety mój samochodzik będzie bardzo dzisiaj potrzebny, więc potrzebuję go, żeby był pusty. A tutaj wam pokazuję Eldorado numer 1 i Eldorado numer 2. Coś pięknego. Dwa piękne mosty, które dały nam bardzo dużo złomu. No i zobaczcie kochani, tak to właśnie wygląda. Jest puszka aluminiowa tutaj, tutaj. To są grube podkłady kolejowe. Jest czajnik, rondel, gruby złom, cienki złom. Po prostu w każdej możliwej ilości. No i jeszcze przy okazji udało się dzięki Zbyszkowi, Zbyszek, pozdrawiam cię serdecznie, zdobyć takie oto kątowniki. I tam jeszcze są. Dobra, jedziemy na wagę.
No i zobaczcie. Tak to właśnie wyszło. 193,30 czy jakoś tak. Tak? Tak. Coś o 40, 30, a 40, bo tam jest jeszcze od spodu. I kochani, hajs jest hajsem. Dwa wypady, dosłownie dwa wypady. I zobaczcie. Cienkiego miałem 27 kg po 80 groszy, 21 zł 60 groszy. Złom z sali wsadowej, czyli te gruby, te podkłady, te śruby, nakrętki, te inne, te kolosy, grubasy i w ogóle. 175, prawie 176 kg razy 95 groszy wyszło 167,01. Puszki aluminiowe to tam zdążyłem pozbierać w koło tam śmietników, w koło innych rzeczy. Wyszło niecałe 0,8 kg razy 6 zł. Czyli cena jest świetna, według mnie nadal się utrzymuje. Brawo, brawo. Tak, dajmy lajka pani Ani. Co daje nam 4,80, a więc łącznie 193 zł 41 groszy. Kochani, to się opłaca. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli macie właśnie możliwość połowów w bliskim terenie swego domostwa, tak jak ja. Naprawdę polecam. A mnie tu właśnie zapała taka pogoda. Niestety leje. Ale co zrobić? Ech, jak przychodzi weekend, to zawsze musi lać. Dobra, ja zmykam do chałupy. Dzięki, siemaneczko, cześć. Godzina 10:42.